Jeżeli chodzi o hejt wobec dziecka, dziecko nie może się bronić, nie ma tarczy ochronnej, nie jest przygotowane na to, że może być zaatakowane. Dorosły jednak ma jakieś doświadczenie życiowe, spotyka się na co dzień z różnymi sytuacjami, trudami życia dnia codziennego. Dziecko nie ma świadomości nawet, że to jest hejt albo że to jest jakiś atak na to dziecko. Nie rozumie, dlaczego ktoś w ten sposób zareagował.
Na jego zachowanie, na jego emocjonalność być może. Czy
Na jego zwykłą spontaniczność.
Spontaniczność.
Dziecięcą. Tak się zachowują dzieci, tak sobie radzą ze swoją niecierpliwością na przykład. Nie są w stanie przez dłuższy okres czasu jakby stać nieruchomo i też być zaangażowane w to, co są zaangażowani dorośli i na przykład samodzielnie sobie organizują ten czas.